Ostatnia wieża mnie dosyć zainteresowała, może ze względu na to, że pojawiły się co najmniej dwa trudne piętra, dosyć skomplikowane. No chociaż y, poszło mi nawet łatwo z tymi czterema Ravagerami naraz. Ale już miałem przeczucie, że to będzie normalnie masakra. I już spojrzałem, jakie tu mam enchanty. Jest tak pomiędzy krytykiem a strzałem lewitacji, bo wiem, że może się przydać w takich trudnych sytuacjach. Znaczy się tu mamy zaopatrzenie. Czekaj, czekaj. O! Prawie mnie creeper załatwiły. Ajajaj, czekaj, czekaj. Nie. Potrzebuję jeszcze jeden level. Jeden punkt zaklęcia jeszcze. Żeby zdo... Dobra, źle zrobiłem. Ale na szczęście zdetonowałem creepera. Na razie pozbyć się creeperów. A później już reszta przeciwników. Dobra, creeper ułatwił robotę. Tylko tu jest ich dużo. Dużo kuszników. Dobra, załatwione. Wystarczy właśnie taktycznie rozegrać. Taktycznie. Może amulet żelaznej skóry albo fajerwerka. Spróbuję fajerwerkami. Jak w E W T pojawi się coś mocnego, to mogę zawsze użyć. A mamy dwadzieścia pięć pięter do pokonania. Ogólnie. Są wątpliwości, ale zobaczymy. No nie wiem, czy to jest to, co mi się przyda. Albo wybucha kusza? No nie wiem, czy to będzie rozwiązanie. Spróbuję. Czemu nie? Bo się przyda. Okej. Chyba już kojarzymy to piętro. Czekaj. Nie wiem, czy wezmę już krytyk. I co tu jeszcze mogę wziąć? Wzrost. Czy były większe obrażenia? U, tym razem wybuchacze są. O kurde. To nieźle.
Znaczy się ma serię, którą da się wykorzystać. Wykorzystać właśnie tą chwilę, kiedy do nas nie strzela. Shulker? Wait, serio? Shulker? W towerze? Mana... Ej, jeśli będzie shulker, to czy będzie ta zagadka jedna? To co było normalnie w endzie. Aż dwóch shulkerów. O panie. Ja nie wiem, czy ja zrobię. Jakby bez obrywania. Od shulkerów. No właśnie o tym mówię. No te shulkery to mogą być małym utrudnieniem w tym towerze. No ile nie ma jakiejś bardzo trudnej sytuacji. Okej, trochę mnie zaskoczyli. A jeśli faktycznie był shulker, to czy będzie faktycznie jeszcze ta zagadka, to, to, to co wtedy wykorzystano pocisków właśnie shulkerów. Nie wiem, czy wezmę czy różdżkę, czy... A, to, no, to mało interesujące. Więc nie wiem, czy wezmę różdżkę, oho. Czy będzie tak samo trudno jak w poprzednim piętrze? Mamy go. Mamy tego dziada. Nie wiem, czy po prostu nadzwyczajnie go tak rozwalę. Zjawy. Bum. Dobra, sobie teraz... Nie, chyba już nie będę się w tym bawić, bo na sercu nie ma dynamo. Miny? Spróbować, ale... Chyba, że eksplodujący grzyb. Eksplodujący grzyby chyba wziąć, nie. Zawsze coś. No nie wiem, czy chmura cokolwiek zrobi, nie? Właściwie tamto piętro nie było takie złe. Myślałem, że nie dojdą do tego wniosku, żeby dodać shulkera. Nie, nie sądziłem, ale jednak się da. Jednak oni mogą tak zrobić. Okej. Mm, to to wspomnę na wszelki wypadek? Chyba tak. Jakby się trafiło coś mocnego, to wolę na wszelki wypadek. Nie wiem, czy zamiast fajerwerek. Oho, coś, że mi się tak mocno się to przydało. No, czyli to, to było co zwykle. Jakiś pojedyny szkielet w takim miejscu. Ale musiałby na pewno coś sprawić, że... że takie piętro. To do regeneracji? Czemu nie? Nie wiem, czy zamiast różdżki, czy grzyba.
Chociaż różdżka mi ogłusza przeciwników. Więc może mi się tak, tak przydać. Tu dużo creeperów. Tyle pod rząd. Okej. Jedyne co zrobiłem, to po prostu zdetonowałem poblis... Kiedy byli pobliscy jeszcze jakieś inni przeciwnicy. No chociaż mają zombiaki. Hmm. Może mi się to przydać. Albo nasionka. Chociaż eksplozja mi się też przydaje. Chociaż mam już w sumie dobre artefakty. Chociaż to bardziej mi się będzie, by się mi będzie przydać. Wiem, będę się czasami jąkać, ale... Poszły won. Okej. Już mi zrespił takie już dziadostwo na, na sam pysk. Chociaż kupiec jest. Nie, nie, czy ja ulepszę w takim razie zbrojkę. Najzwyczajniej. No nie wiem, czy to mi się przyda. Chociaż innej broni nie znajdę teraz. A może mi się przydać. Dynamo wziąć? Na razie zaklęty ogień wezmę. Takie dodatkowe obrażenia. I może dynamo. I chyba tyle. Okej, jak zwykle kowal mocy, więc ulepszam sobie po prostu to. Na dosyć sporym levelu. Na dosyć dużej mocy. Znowu ty. Kurde. Nie za dużo? Wydaje mi się, że jest mniej. Może tak po prostu dawno z nim nie walczyłem. Jakby, jakby rzadko z nim walczę. I leży. No dobra. Odporność na zamrożenie pięćdziesiąt procent. Mm, no nie wiem, bo już miałem... Ja już dopiero co ulepszałem. Albo gdyby się teraz to. Bo mam sobie niby uderzenie otchłani. Ale nie wiem, czy mi się to przyda. Rękawice useless. Useless. Chociaż to dobrze bije.
Jakby rzadko używana broń, ale potrafi się tak też czasami użyteczna. Eee, pszczółki, zaangażowanie i wydaje grawitacja. Może mi się to w sumie przydać? Mi się wydaje, bo ma w sumie też, też większy zasięg. Pszczółki, zaangażowanie. I chyba tyle. Wszystko po tak było dwa levele. I wzrost już na trzeci level. W sumie dawno tego piętra nie widziałem. Na razie jest tak łatwe. Ej, chyba że lepsza kusza. Może mi się to przydać. Nie. Chyba lepsza kusza. Teraz. Mi się wydaje. Czyli tak. Strzał lewitacji. Może premiowy strzał. I może dodatkowa szybkostrzelność. Może mi się to przydać. Na razie nic nie mam takiego do pokazania w sumie, bo, bo na razie tak łatwo w sumie. Leci się ta trudna zagadka z tym guzikiem. szesnaste piętro i nie było wcale tak najgorzej. Okej, kolejny boss. To ja nie wiem, czy ja wezmę zbroję Negata po prostu. No, dosyć spore, do, no mocne. Dobra, zaangażowanie i pszczółki. I chyba tyle. Nie dziwi mi się, gdyby ten odcinek trwałby dziesięć minut. Aha. Dwóch przywoływaczy. No niby może być to trudne. Ale z jednej strony łatwo. Easy w sumie. No tak, dobre artefakty i nie no. Chyba że gong. Bo może się okazać, że będzie jeszcze mocniejszy przeciwnik jakiś. Okej. Okay. To właśnie, że ja mam redukcję obrażeń. I tak mi zadaje dosyć dużo. No to nieźle. To coś świadczy. Tak może będzie jeszcze więcej. Okej. Drugi jest. Ajajaj, tam mnie ciśnie mocno. Pyk, zrobione i tak. Że tak by nie tak mocno walnął. Co ja mam redukcję obrażeń, prawda? No mam. I tak mi mocno zadał. Jezu, ile? Ej, ej, ej. Regeneracja.
Mm. No weź, spadajcie wy baby. Ale ta zbrojka nie jest taka zła. I tak tym mocno obrywam. Te wiedźmy głupie. Ach, nie lubię, kiedy walą mnie te, te głupie potki. Tymi głupimi chmurami. Jej. Spierdzielać. Was nie lubię, kiedy mi tak, takie brzydkie rzeczy robicie. Szczególnie, że kiedy jest strasznie dużo. Kotwica. Kusząca, ale nie. Doświadczenia wiem, że nie mogę używać w towerze kotwicę. Już niby szybko nawalam, ale bez grzybka jednak słabo. Wyrzucę gdzieś. Nie tutaj, nie tutaj. Dobra. Aha, lecą. Chodźcie, chodźcie. Super, jeszcze więcej. Szybko kąt. Pyk, pyk, leżą. Ryzykownie, ale jednak było ich dużo. Musiałem to zrobić. Ej, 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 ej. Zaklinacz. No jednak mi się to przydaje, to bardzo. Ten rapier. Jakby innego wyboru nie miałem. No. Mordo. A, czasem nie lubię tych typków. Tych dziadów. Ja co, weźmy trochę już lepsze nasionka. I chyba tyle. W większości pierdolę też przechodzę po cichu, nie? W ciszy. Bo nie ma jakichś trudnych sytuacji. Jeśli się okaże, że ten film będzie trwać dziesięć minut. No i kupiec. Nie. Chyba, że jakiś już mieczyk jakiś. Zaangażowanie. Uderzenie otchłani. Może mi się przydać.
Niech będzie. Zaryzykuję jednak. Dużo otchłani. Zaangażowanie. Pyk. I chyba tyle. Nic więcej nie biorę. I co ja mam? Miksturowa barierę na drugi level. Świetnie. To jest już dopiero szczęście jednak. Nice. Ej, ale był, ale już blisko, już blisko. Załatwiłem już jednego. Czekaj, czekaj, ale, ale już było blisko do ubicia go. Już było tak blisko. Ty, ty, ty. No i byk, rozwalony. Ale to było easy peasy normalnie. No. Dobrze, że jednak wziąłem. To... Lekkomyślność? Nie. Zwycięła kusza dusz. Okej. Może mi się kiedyś przydać. Może mi się kiedyś przydać. Więc chyba biorę jednak tą kuszę. Okej. Spoko. Spodziewałem się jednak wzmocnionej kotwicy. I to jeszcze unikatowej. Bo jednak byłby już spoko. Tak ogólnie. Spodziewałem się jednak coś więcej. No to chyba jednak... Yy... No to coś, no... Znowu, znowu takie rozczarowanie. I nie jak na ten odcinek. Naprawdę, bo jednak spodziewałem się jednak czegoś więcej. Ale jednak... Jednak poza tym, mam nadzieję, że mi wszystko się spodobało. E, możecie dać znać w komentarzach pod filmem, e, co myślicie jednak w tej wieży, bo... Bo według mnie jest dosyć łatwa. W sumie jak każde, no w większości wieże były dosyć łatwe. No jednak nie ukrywajmy, te pierwsze wieże były dosyć trudne. Ale teraz ja nic nie czuję. Większość to przechodziłem w ciszy. Więc póki co ode mnie na tyle. Do usłyszenia, na razie, cześć.